Tu jest tak pięknie, że dech zapiera w piersiach. Na prośbę mieszkańców przyjechaliśmy w umówione miejsce. Na końcu ulicy Pauzeńskiej na terenie osiedla plebiscytowego w Ostródzie znajduje się cypel otoczony chronionym lasem taborskim, rezerwatem żurawi i jeziorem Pauzeńskim. W tej niezwykłej scenerii przyrody ma zaingerować ręka ludzka. Jak mówią tu obecni, nie chcą tu bloków.
Miały być domki jednorodzinne.
I niechby były, ale nie cztery kondygnacje, nie?
Niechby były, my nie mamy nic przeciwko, ale nie tak wysokie 13,5 metra w górę.
To jest.
Teren ten do 1945 roku był rezerwatem. Niestety to się zmieniło wiele lat temu. Pierwotny plan zabudowy tego obszaru z 2005 roku jest oznakowany wyłącznie pod zabudowę jednorodzinną. Mieszkańcy doszukują się podstaw prawnych obecnego działania, zdziwieni obrotem spraw.
Kiedy do Państwa ta informacja napłynęła?
W czwartek, przed świętami.
28 marca przed samymi świętami.
Ogromne zaskoczenie.
No ogromne zaskoczenie. Byliśmy na drugi dzień w starostwie, żeby się dowiedzieć, o co chodzi tak naprawdę. No jak zobaczyliśmy te plany, to nam po prostu szczęka opadła.
W walce o miejsce, które stanowi oazę spokoju i miejsce harmonii z naturą, mimo ograniczeń czasowych, grupa tak łatwo się nie podda. Szkoda im środowiska naturalnego. Temat jest rozwojowy.
Budynki te, które według planów mają być posadowione dosłownie kilka metrów od linii brzegowej jeziora.
A kiedy to wszystko by miało się zacząć?
Decyzja jest niebawem, ma zapaść. Strony dostały termin 5 dni na podjęcie jakichkolwiek działań związanych z ewentualnymi odwołaniami lub z zaskarżeniem tej decyzji, którą ma wydać starosta.
Należy wspomnieć o tym, że tutaj jest odnoga kanału Ostródzko-Elbląskiego.
Tak, przepiękny szlak żeglugowy. Tak.
I właśnie ci, którzy płyną tą odnogą, to po prostu omijają jakby cypel, czyli tu w bliskim sąsiedztwie <laughs> płyną, podziwiając widoki właśnie.
Podziwiają widoki.
No teraz będą podziwiać bloki.
To miejsce jest nie tylko przestrzenią do spacerów, ale także azylem dla ludzi i zwierząt, których na terenie cypla występuje wiele.
Tu są budki dla nietoperzy chyba, prawda?
Tak.
Mnóstwo budek dla nietoperzy.
Budki lęgowe jakieś, tak. Łosie, jelenie, no mnóstwo tych zwierząt jest tutaj. Podchodzą pod Tak, dokładnie.
Raj na ziemi.
Enklawa taka przyrodnicza, nie? Także no, to, co się dzieje i te decyzje wszystkie, które są teraz no, w trakcie podejmowania, to jest koszmar jakiś, nie?
Zające.
Ja mam nadzieję, że władze nasze pójdą po rozum do głowy i pomogą i zmienią to co tutaj no, dzieje się masakrycznie.
Mieszkańcom towarzyszą obawy, boją się o przyrodę i towarzyszy im lęk o własne bezpieczeństwo. Ruch na ulicy Pauzeńskiej nie przewiduje aż tak dużych prac. Wybudowanie domku dla jednej rodziny, a domu dla kilku stanowi rozbieżne rodzaje placów budowy.
Pobudowanie tutaj bloków będzie ogromnym zagrożeniem pod każdym względem. Pomijam już sprawę infrastruktury, która jest niezwykle istotna, ale sprawa także i wodociągów, i kanalizacji, i różnego rodzaju spraw związanych z ogrzewaniem.
Z pobudowaniem tutaj nawet takiej przepompowni. To wszystko będzie daleko idącym utrudnieniem w tym, żeby tutaj ci, którzy mieszkają do tej pory, zachowali swoje też i bezpieczeństwo.
Mieszkańcy osiedla szukają pomocy, która wesprze protestujących. W miniony weekend grupa zebrała ponad 300 podpisów z osiedla plebiscytowego. Przygotowała także petycję oraz skierowała protesty do lokalnych władz.
Pisma zostały złożone do burmistrza, do Rady Miejskiej, złożone zostały do starosty, a w najbliższym czasie zostaną złożone także do wojewody oraz do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
Z formalnego punktu widzenia Starostwo Powiatowe w Ostródzie nie ma możliwości odmówienia budowy w tym miejscu budynków wielorodzinnych. Jest to konsekwencja wcześniejszych decyzji, które zatwierdził Urząd Miasta.
Bazujemy na planie zagospodarowania przestrzennego uchwalanego przez Radę Miejską kilkanaście lat temu. I ona daje taką możliwość budowania budynków wielorodzinnych. I my jako starostwo wydające pozwolenie na budowę bazujemy na planie. I to jest dla nas obligatoryjne i tego musimy się trzymać.
Nadzieja umiera ostatnia. Starostwo przyznaje rację protestującym. Nie wszystko stracone. Są pewne uchybienia, które mogą uratować cypel przed wielką inwestycją.
Tu kwestia jest interpretacji planu, bo pojawiły się takie informacje, że ten plan, czy podstawa prawna do uchwalenia wtedy tego planu była niezgodna z przepisami ogólnymi. Ale decydentem w tej sprawie jest wojewoda. I wiem, że mieszkańcy zwrócili się do pana wojewody o interpretację i o działanie w tej sprawie. Jeżeli pan wojewoda uzna, że tak rzeczywiście jest i że te przepisy są niezgodne, pozwalające na uchwalenie tego planu kilkanaście lat temu, to wtedy mieszkańcy mają szansę wstrzymania lub zablokowania tej inwestycji.
Tym samym kolejne kroki zostały wstrzymane. Trwa oczekiwanie na decyzję wojewody, która zdaje się być kluczowa. Determinacja społeczna jest jednak równie zdecydowana i dopóki nie wyłożą protestujący wszystkich asów z rękawa, o sporny teren będą walczyć w pocie czoła.